Cześć, witajcie. Tematem dzisiejszego odcinka będzie zdjęcie humusu i wykopanie fundamentów w jeden dzień, tak? Klient zgodził się na nagrywanie, więc zaczynamy. Sztywna łyżka. Ja koparkę mam rozgrzaną, bo tu jechałem godzinę na budowę. Od razu możemy na maksa pracować, tak? Czasami jak się przyjedzie koparka, a w tej chwili w nocy są przymrozki, jest zimna, no to trzeba, że tak powiem, najpierw koparkę trochę rozgrzać, tak? To koparka jest dobrze rozgrzana, więc startujemy na 10, ma być geodeta. Mamy za 15 ósma, do 10 chciałbym tutaj humus ściągnąć, tak? Bramki nabite po 1,5 metra więcej, czyli zostawiamy takie paseczki do tej linii na sztywnej łyżce. Dosyć spory kawałek do ściągnięcia, więc musimy się trochę pośpieszyć, tak? Twierdzą, że jest 40 cm do zdjęcia, chociaż nie sądzę. Tutaj tereny nie są aż z taką warstwą próchniczą tak wysoką. Wjeżdżamy, dotykamy łyżką. Czujemy, że dotknęliśmy. Tutaj coś czuję, że będą korzenie, bo widziałem tam z tyłu korzeń. Tak. Są korzenie i widać takie wzrosty. Ktoś tutaj to talerzował albo coś robił, ale musiała być działka wcześniej zarośnięta, tak jak tu widzę, karczują naprzeciwko i jest takich korzeni powrastanych. Tak, są korzenie, więc będzie ciężko tutaj urabiać to.
Faktycznie może będzie trzeba zdjąć trochę wyżej humus, bo jeżeli to jest tak zrośnięte korzeniami, to nie bardzo, żeby tu zostawić system korzeniowy. O, tutaj widać, co tu rosło. Czyli takie jakieś wikliny, jakieś takie obrzuski młode, tak? Wszystko takie badziewie, co to się samo rozsiewa. Ja was wrzucę na timelapsa i ogień lecimy, tak? Później jeszcze nas czeka kopanie fundamentów. Kilka odcinków już z kopania było, więc no technikę znacie. Można przypomnieć. Jadę od zewnątrz na sztywnej łysce. Jeden pas, zrobimy później pasek z zewnątrz od drugiej strony i dwie techniki, albo z prawej do lewej, z lewej do prawej, lub pasy i takie wąskie pasy zostawić do usunięcia. Ja takich technik używam i to mi się sprawdza i nie mam co wymyślać nic innego, tak? Więc startujemy na timelapsie i zapraszam do oglądania. Trochę ściągnąłem, ale pojawił się problem. Ziemia jest zbyt mokra lub jest kurzawa i dochodzi do uplastycznienia, więc będziemy kontynuować skarpówką, tak? Zdjąłem tylko taki pas trawy od brzegu i będę to skarpował, tak? Tam w jednym miejscu zaczyna to wszystko wypływać. Pod fundamenty jest to niedopuszczalne, więc przełączamy się na skarpówkę, tak?
Obkopany jeden pas dookoła. Ziemię muszę teraz wywieźć, żeby zrobić miejsce. Miejscami jest więcej sucho, miejscami jest kurzawa. I woda stoi po prostu pod spodem. Koparka siada, nawet łapy nie są w stanie utrzymać się. Więc podsumowując tą sytuację, to zejdzie się tu dzisiaj. Do wieczora, żeby wykopać fundamenty i to wszystko zdjąć, to do wieczora nam się to zejdzie. Wracamy do timelapsa, bo mam tylko dwie baterie, więc chciałbym wam jeszcze coś nagrać z kopania, tak? W trudnych warunkach.
Wracamy teraz do skarpowania. Muszę oskarpować zewnętrzną drugą krawędź i będziemy przesuwać się od drogi w kierunku wewnętrznej działki, tak? Skarpówką. Dobra, podsumujemy robotę. Ja tu kończę skarpowanie. W tym miejscu, gdzie jest w tej chwili łyżka, jest kurzawa, typowa kurzawa, plastolina taka, ciastolina, plastolina. Po prawej stronie mojej tam jest taki piasek, po lewej stronie jest taka brązowa glina, też taka ciastolina właśnie. Już z klientem rozmawiałem. Będzie trzeba tutaj dobrze to pomyśleć, żeby tą ciastolinę i kurzawę zabezpieczyć, tak? To tak jak w polu jedziecie i nagle ciągnik znika. No to taka właśnie to jest kurzawa, tak? Ona ciągnie wodę, robią się takie luźne piaski. O. Nie daje to żadnego oporu. Jak się na to wejdzie, to po prostu jak na łóżku wodnym. Do budowy jest to niebezpieczne. Trzeba wiedzieć, jeżeli jest to... O. To ściągam, ale to jest plastelina, po prostu to się wszystko to płynie, tak? Płynie tak, jakbyście kisiel chcieli zdrapać. O.
Dociskam, a to po prostu chodzi, tak? Trzeba to skrobać, skrobać i to zeskrobiemy. Przyjechali geodeci, to nabiją punkty i będziemy kopać fundamenty. Czyli zapraszam Was na następny odcinek, gdzie będziemy tutaj kopać fundamenty, tak? Ten odcinek kończymy. Ja wywiozę tutaj tylko tą ziemię. Dwie baterie zostawię sobie na kopanie fundamentów. Jest zimno, baterie szybko się wykańczają, trochę się nagra i koniec, tak? Baterie mam dwie nowe, dwie już mają tam z rok czasu, pewnie trzeba będzie podokupywać, bo część baterii mi już popuchła. O. To jest plastelina, tak? To nie daje żadnego oporu. Geodeci mieli przyjechać na 10. Dobrze, że się przyjechali trochę później, bo zeszło nam do 11 od 8. Ja tu już byłem za 15 ósma, zacząłem za 15 ósma, czyli mamy 3 godziny i kwadrans i teraz ziemię tą z bocznych odsypów muszę wywieźć, czyli ze 4 godziny się zejdzie razem, tak? Bo tu jeszcze tą ziemię powywozić, sprzątnąć, to do 4 godzin zamkniemy. Więc ja się z wami na tą chwilę żegnam i widzimy się w odcinku z kopania fundamentów.